Witajcie kochani, witajcie. Postanowiłam zrobić króciusieńki filmik, ponieważ prezentuję to w bardzo minimalnym stopniu, na czym polega czytanie Przeszłe Życia, Wędrówka Duszy do zamówienia na mojej stronie, link pod spodem. Ale także przyznam się, że poprosiłam, by otrzymać wiadomości dla mnie samej na tę chwilę, na ten czas. Dlaczego? Ponieważ pracuję z aniołami, archaniołami, a jednocześnie rozumiejąc tę nową energię, w którą stronę idziemy, dlaczego ja mam ochotę mówić także i o tym, co jest nie tak, gdzie jest niesprawiedliwość. Dlaczego mnie ta niesprawiedliwość tak bardzo boli? I chcę o tym mówić. No i patrzcie, tylko o to poprosiłam i od razu otrzymałam. Te wiadomości to są, widzicie, pierwszą, tak od lewej strony, władza, potem mamy anioły i na koniec mamy formy artystyczne. Boy, oh boy, cała prawda. Bo widzicie, ta władza i tu ten młotek w sądzie, kiedy sędzia boom wydaje taki czy inny, ja tutaj też mam swój młotek, a jakże, wydaje postanowienie takie czy inne i decyzja zapadła. No więc właśnie w tym kryje się mieć do czynienia z nadużyciem władzy, przemoc, chciwość, to, co jest nie tak. I ja wiem to od bardzo dawna, że ja zajmowałam się tym w przeszłym życiu i byłam nawet aresztowana i spędziłam drugą połowę życia w więzieniu za swoje poglądy, z którymi władze się nie zgadzały. Więc czasami dotyczy to także nie tylko władzy jako rząd, sąd, ale także władzy rodzicielskiej czy nauczycielskiej. Niemniej jednak, jak się komuś coś takiego pokaże, tak jak i tutaj w moim przypadku, no to jest niestety, ale <laughs> musisz to robić, Grace. Bo ty wiesz, ty rozumiesz. Stanąć w obronie tego, co niezdrowe, tych słabszych.
I walczyć, no tu w cudzysłowie, walczyć w swój sposób o sprawiedliwość, o lepsze prawo, o dotrzymanie sprawiedliwości i temu, żeby prawu stało się zadość, czy prawo poprawione. Brzmi nieomalże jak sędzia pokoju. No i mamy aniołowie. No patrzcie, patrzcie, a z kim ja mam do czynienia? Moje czytania i to, co ja robię jako biznes. No właśnie to są anioły. I to jest bardzo duża wiadomość, ale zamiast mówić teraz o wszystkim, bo dla każdego to może oznaczać odrobinę co innego, są aniołowie, jest pomoc, czy nazwijmy to aniołem, czy wyższą świadomością, które przy mnie są przez wszystkie moje życia, które są w tym życiu, znają kontrakt, znają wszystkie moje dary, talenty i wspomagają, widzicie, bo teraz następna wiadomość formy artystyczne to jest, co jest twoim darem i talentem, czy używasz. No i w moim przypadku to jest nie tylko, że kocham muzykę i faktycznie kiedyś uczyłam się grać na gitarze, ale mowa, trójka z przeznaczenia, mowa, komunikacja, nauczanie, nauczyciel, anioły spirytualistyczne i mówić, stawać, przemawiać w obronie sprawiedliwości, lepszego prawa, tego, co sprawiedliwe, tego, co właściwe. Przemówić za tych, którzy nie mogą przemówić za siebie, jak dzieci, jak czworonogi. Środowisko. Te drzewa, które same nie przemówią, a które na przykład wycina się w pień. Te trawy, które się likwiduje, krzewy, żeby zalać betonem czy asfaltem. Widzicie, to jest moje przeznaczenie. I na ten czas, bo ja zawsze proszę o wiadomości na dany czas. Co teraz powinieneś wiedzieć, tak jak było w moim przypadku. Co powinnam wiedzieć, dlaczego? To jest tak, że ja sama potrzebuję rozumieć, że jestem na właściwym miejscu, bo czasami aż prosiłoby się nie powiedzieć czegoś, nie wyrazić czegoś. I innym przychodzi to tak łatwo. Dlatego tyle mamy tej znieczulicy społecznej. A dlaczego ja, Grace Carter, Idę w tę stronę, w tę niewygodną stronę, w tę nieprzyjemną stronę. W tę stronę, kiedy ja słucham tych poszkodowanych dzieci i patrzę na tą znieczulicę społeczną. Dlaczego ja reaguję inaczej? No widzicie, już wszystko jest powiedziane. The arts, te formy artystyczne, wyrazić się, powiedzieć, przemówić, bo Grace to jest twoim przeznaczeniem. I anioły ci w tym pomogą. Polecam bardzo to czytanie, bo jest za każdym razem bardzo ciekawe dla każdej osoby. Dużo pokazuje i dużo wyjaśnia na dany czas. Buziaczki, uściski i pa.